Witam serdecznie dzisiaj. Dzisiaj o poranku będziemy sobie rozmawiać o rynku, będziemy sobie rozmawiać o tym, że Donald Trump w końcu podpisał porozumienie, podpisał ustawę, która zakończyła tak zwane zamknięcie rządów na rynkach finansowych, więc myślę, że giełda papierów wartościowych jest już gotowa na silny kolejny ruch w jedną albo w drugą stronę, ale my się oczywiście będziemy zastanawiać, w którą stronę to rzeczywiście może wystąpić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału. Przypominam, na kanale nie ma żadnych rekomendacji, to są tylko i wyłącznie nasze opinie. To, co robicie na własnych rachunkach, robicie na własną odpowiedzialność. Motto kanału to subiektywny punkt widzenia, więc na samym początku ja powiem trochę od siebie. Później będzie sesja Q&A, a w tle jest ankieta. Ankieta dotycząca tego, czego się spodziewasz dzisiaj na indeksie WIG20 sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian. Zachęcam do oddawania głosów, zachęcam do wszelkiej aktywności. No i oczywiście dzisiaj miały być dane o inflacji konsumenckiej w Stanach, ale wygląda na to, że ich nie będzie. Urzędy muszą rozpocząć pracę, zacząć zbierać te dane, więc prawdopodobnie jutro też nie będzie danych i dopiero w przyszłym tygodniu zaczniemy poznawać dane makroekonomiczne, które będą już bezpośrednio pokazywały sytuację i w październiku, i w listopadzie, czyli tak naprawdę we wrześniu i w październiku, więc będziemy trzymać rękę na pulsie. Jeszcze dzisiaj dodatkowo miały być cotygodniowe raporty z rynku pracy, ich też nie będzie, więc tak naprawdę sesja jest na przeczekanie, na doczekanie. Natomiast przypominam, że wraz z tak zwanym zakończenia zamknięcia rządów w Stanach Zjednoczonych pojawić się będzie na rynku bardzo dużo mnóstwo świeżego kolejnego kapitału. Po pierwsze, zamrożonych środków, które miały być przekazywane administracji. Wcześniej ich nie było, teraz znowu zaczną napływać na rynki, do gospodarki. Obniżki stóp procentowych także robią swoje. No i przypominam, QT się kończy w Stanach Zjednoczonych, więc komplet tego typu informacji bardzo mocno będzie sprzyjał temu, żeby w najbliższych dniach, tygodniach rozwinęła się na bazie gigantycznego wzrostu, skokowego wzrostu płynności w amerykańskiej gospodarce i w światowej gospodarce, żeby na fali tego właśnie zjawiska rozwinęła się fala. Fala, która mam nadzieję, że będzie falą wzrostową, ale my będziemy oczywiście to śledzić, więc zostańcie z nami do końca tego materiału i we wszystkich innych materiałach, gdzie trzymamy rękę na pulsie i obserwujemy to, co się wydarzyło. Więc tyle wstępu i przechodzimy od razu do wykresów i na wykresie. Co my mamy tutaj od razu? Widzimy główną parę świata i jak widać jest ona zamknięta, zaklęta tuż poniżej poziomu, ważnego poziomu, który wynika z przebiegu takiej płaskiej, już prawie dwumiesięcznej linii trendu spadkowego, czyli okolice 1,16 to jest ważny poziom. Później, jeżeli rynek zacząłby pokonywać te poziomy 1,1660, proszę zwrócić uwagę, spojenie średnich kroczących, wcześniejsze poziomy oporu, Więc złamanie poziomu 1,1660, a najlepiej 1,17 już bezpośrednio otworzy przestrzeń do dalszego osłabiania amerykańskiego dolara na kierunku maksimów hossy oporu 1,20 i tych najwyższych poziomów, które w tym roku były utworzone. Na chwilę obecną rynek po prostu spokojnie czeka na to, co się wydarzy. Jest to oczywiście związane z tym, co się wydarzyło na dolar indeksie. Zwróćmy uwagę, mamy odbicie od średniej dwustusesyjnej, mamy ruch na rzecz przeciwko amerykańskiemu dolarowi i jeżeli ta tendencja będzie trwała w przyszłym tygodniu, jak poznamy dane makroekonomiczne, jeżeli przesuną się znowu oczekiwania, bo dane prawdopodobnie będą słabe, przesuną się na rzecz grudniowej obniżki stóp procentowych, to moim zdaniem spadek atrakcyjności amerykańskiego dolara będzie tak duży, że tutaj i rentowności spadną poniżej czwórki do poziomów, które były minimalnymi w ostatnim czasie i też na tej fali spadek atrakcyjności amerykańskiego dolara powinien dać nam ruch na kierunku maksimów tegorocznych i na coraz wyższe poziomy, plus oczywiście rozpocznie się spekulacja na temat tego, kto zostanie nowym prezesem Fedu. Prawdopodobnie będzie to wielki gołąb, czyli zwolennik dalszych obniżek stóp procentowych poniżej stopy neutralnej, a ta stopa neutralna to są okolice strefy 2,75-3, więc to też będzie czynnik mocno zachęcający do osłabienia amerykańskiego dolara i wszystkie potem dodatkowe inne perturbacje związane z Fedem. Stawianie przez Trumpa nowych ludzi, którzy też będą mieć jak Steven Miran nastawienie na rzecz gwałtownego obniżania stóp procentowych, to wszystko nie powinno sprzyjać amerykańskiemu dolarowi, więc moim zdaniem jest ogromna szansa na to, że maksimum siły i korekty amerykańskiego dolara, ta siła zakończyła się w poprzednim tygodniu i teraz będziemy próbować dalej rosnąć na eurodolarze, czyli spadać na dolar indeksie i moim zdaniem, jak wiecie, to jest dla mnie scenariusz bazowy, no ale oczywiście jak będzie, to się zobaczy. Natomiast przypominam, teraz jak jesteśmy na poziomie 1,16, to ważą się losy tej płaskiej miesięcznej linii, dwumiesięcznej linii trendu spadkowego, pokonanie tych poziomów, a widać, że o poranku dzisiaj w Europie euro-dolar jednak chce iść do góry, no to pokonanie tego poziomu będzie ważnym sygnałem o potencjalnej naprawdę średnioterminowej zmianie trendu z korekty na rzecz dalszych wzrostów euro-dolara, a później trzeba pokonać 1,1665, spojenie średnich i najlepiej nad poziom 1,17, wtedy już nikt nie będzie miał wątpliwości, co się wydarzyło. No i oczywiście będzie miało to swoje gigantyczne konsekwencje dla wielu aktywów na świecie, od złota, moim zdaniem przez bitcoina, ale także dla rynków wschodzących, więc obserwujmy euro-dolara, tu moim zdaniem ważą się losy rynku. Cieszymy się z tego, że złoto dalej rośnie, cena przekracza 4200, proszę zwrócić uwagę, nawet nie ma chwili na oddech, na przystanek w okolicach tego poziomu. To jest zaproszenie do silnej tendencji wzrostowej na kierunku maksimów wszechczasów. Na srebrze jest nawet jeszcze lepiej, nowe maksima wszechczasów stały się faktem, więc ewidentne przyspieszenie tutaj ma miejsce. Liczę po cichu na to, że wkrótce tak się stanie też z Bitcoinem, no ale o Bitcoinie kilka słów, bo Ostatnia słabość no naprawdę aż kłuje w oczy, natomiast jedynym pocieszeniem jest to, że nie spadliśmy poniżej wsparcia 98-100 tysięcy. Natomiast cały czas w grze jest ta średnia 200-sesyjna, proszę zwrócić uwagę, ona na przestrzeni ostatnich no już 2 lat kilkukrotnie zatrzymywała impulsy korekcyjne. Moim zdaniem będzie tak też w tym roku, bo w tej fali korekty, bo jak wiecie, jestem nastawiony na nowe maksima wszechczasów, na dalsze wzrosty. Jestem przeciwko tezie o tym, że cykliczność wystąpi i utworzy w czwartym kwartale nowe jedyne maksima wszechczasów, a później już będzie wejście w wielomiesięczną korektę. Moim zdaniem tak nie będzie, ale oczywiście może się wszystko zmienić, jeżeli nie uda się utrzymać 98 tysięcy dolarów. Jeżeli teraz rynek wychodzi nad 104, to moim zdaniem rośnie prawdopodobieństwo wzrostów i delikatnie scenariusz bazowy to jest scenariusz wzrostowy nawet w krótkim terminie, no ale słabość kłuje w oczy. Natomiast jeszcze raz przypominam, obniżki stóp procentowych. Te zwolnione kapitały, które wcześniej były zakumulowane na rachunkach amerykańskiego rządu i teraz będą wpływały na rynek. I dodatkowo to, że kończy się QT w Stanach Zjednoczonych, te trzy czynniki będą mocno sprzyjały temu, żeby mocno podbić globalną płynność, amerykańską płynność i żeby dzięki temu zasilić, dokarmić popyt na bitcoina. Więc ja bym się tutaj spodziewał nawrotu do tendencji wzrostowej w najbliższym czasie i nowych maksimów wszechczasu i być może nawet spektakularnych wzrostów podobnych do tego, co się teraz dzieje na srebrze, no ale jak będzie, zobaczymy. To wszystko moim zdaniem jest dodatkowo uzasadnione obniżkami stóp procentowych poza grudniem, bo ropa naftowa spada. Wczorajsza sesja jest wyśmienita i to mocno wspiera tezę o tym, że będzie grudniowa obniżka stóp procentowych. Moim zdaniem jest to też dodatkowe paliwo do krótkoterminowych wzrostów indeksów giełdowych. Spadek poniżej 60 otwiera przestrzeń do dalszych spadków, ale też przede wszystkim oznacza, że mamy osuwanie pośredniej kroczącej 50-sesyjnej, takiej mniej więcej kwartalnej i w takim wypadku otwiera się przestrzeń moim zdaniem do spenetrowania minimów, czyli wsparcia okolic 55 dolarów i nawet spadku jeszcze niżej, ale przede wszystkim moim zdaniem jest to też jednoznaczny sygnał, że kontynuacja dezinflacji powinna być z nami i w takiej sytuacji jest to paliwo do wzrostów indeksów giełdowych i moim zdaniem właśnie tak się stanie. Jeszcze jeżeli jesteśmy przy surowcach, to zwróćmy uwagę na miedź. Tutaj tylko celem jest zamknięcie tygodnia, dnia powyżej 11 tysięcy i w tej sytuacji też miedź będzie mocno faworyzowała scenariusze optymistyczne, pozytywne. No i teraz giełdy w Azji. Giełdy w Azji Po pierwsze, dobra sesja w Japonii. Dodatkowo, kiedy popatrzymy na Chiny, to też mamy sesję o charakterystyce prowzrostowej, dlatego też ja się dzisiaj spodziewam, że na DAX-ie będzie szturm na maksima wszechczasów i duże prawdopodobieństwo, że będziemy je pokonywać i będziemy kontynuować tendencję wzrostową. No i oczywiście te luki, które tu powstały na DAX-ie, zwłaszcza ta wczorajsza, zahaczona poziom 24 tysiące punktów, to jest najważniejsze teraz wsparcie. Utrzymywanie się powyżej 24 tysiące to jest zaproszenie do kontynuacji tendencji wzrostowej i scenariusz bazowy na DAX-ie i na wszystkich innych indeksach giełdowych w Europie to jest scenariusz prowzrostowy do czasu zamknięcia tej luki, która tutaj powstała, no i oczywiście poziomu 24 tysiące punktów, więc absolutnie zmiana nastawienia na prowzrostowe na DAX-ie powinna mieć miejsce i moim zdaniem szanse na nowe maksima wszechczasów i to w bardzo szybkim czasie są wprost ogromne, mając na uwadze to, co się wydarzyło na giełdach w Azji. Moim zdaniem silnie rośnie prawdopodobieństwo, że będziemy świadkami dzisiaj mocnej, dalszej penetracji coraz wyższych poziomów i moim zdaniem nowe maksima wszechczasów jeszcze w tym tygodniu mogą się tutaj na DAX-ie pojawić, a jeżeli na DAX-ie, to oczywiście także na warszawskim parkiecie, gdzie co prawda wczoraj dzienna świeca nie była zbyt atrakcyjna, bo myślę, że inwestorzy przestraszyli się, że na Wall Street będą spadki, ale nic takiego nie było, więc to, co się wczoraj wydarzyło, ja traktuję to jako pułapkę na niedźwiedzie, więc spodziewam się dzisiaj dalszych wzrostów, kontynuacji ruchu w górę i jeżeli euro-dolar rośnie, przypominam, jest to fantastyczna wiadomość i zaproszenie do hossy także na warszawskim parkiecie. Dodatkowo ten DAX moim zdaniem mocno będzie stymulować ku temu, żeby wszystkie warszawskie indeksy, od tych małych spółek, gdzie mamy konsolidację w ostatnim czasie, aż przez średnie, które najlepiej obrazują stan polskiej gospodarki, moim zdaniem jest duża szansa, że pójdziemy w górę na nowe maksima wszechczasów. Sam indeks WIG20 moim zdaniem 3100 punktów powinien zaliczyć. Tu jest, przypominam, kanał wzrostowy, górne ograniczenie właśnie przechodzi przez poziom 3100, więc punktowy atak moim zdaniem to jest scenariusz bazowy, może już w najbliższych dniach. Jedynie ryzyko polityczne z tym, że zawirowania w koalicji obecnie rządzącej doprowadzą do tego, że silnie wzrośnie prawdopodobieństwo przedterminowych wyborów parlamentarnych na wiosnę przyszłego roku w naszym kraju. I to jest moim zdaniem jedyne na chwilę obecną ryzyko, które mogłoby powstrzymać to, co się dzieje na warszawskim parkiecie. No ale oczywiście zobaczymy, jak będzie. Wygląda to apetycznie, pozytywnie, zachęcająco i klimat inwestycyjny moim zdaniem sprzyja apetytowi na ryzyko. Dzisiaj, przypominam, nie ma danych ani cotygodniowego raportu z rynku pracy, ani tych danych o inflacji. No prawdopodobnie ich nie będzie o 14:30, więc o 15:00 robimy sobie tradycyjnego live'a przed sesją w Stanach Zjednoczonych. Obserwujmy to, co się wydarzy, obserwujmy rynki finansowe. Jeżeli zobaczymy wzrosty indeksów giełdowych i równolegle 3,63 padnie na dolar złotym, No to w takiej sytuacji myślę, że będzie bar i 4,22 na euro złote, to będzie to jednoznaczne zaproszenie i sygnał, że trwa albo wchodzi w kolejną fazę akumulacja akcji przez inwestorów zagranicznych w naszym kraju. No i być może nawet te poziomy 3100 nie wytrzymają, a to moim zdaniem jest uzależnione przede wszystkim od tego, co się wydarzy na eurodolarze, więc jeżeli rynek eurodolara będzie cisnął na poziom 1,20 na koniec tego roku, to prawdopodobnie czeka nas fantastyczny czas na warszawskim parkiecie, od małych, średnich aż po duże spółki. No naprawdę to eurodolar kreuje tendencje na warszawskim parkiecie, a nie jakieś czynniki lokalne. Dobra, to tyle. Pytania i odpowiedzi czas zacząć. Zachęcam do aktywności, zachęcam do śledzenia wszystkich naszych materiałów, które się pojawiają na kanale. Zachęcam do tego, żeby aktywnie uczestniczyć. No i oczywiście przypominam, że ja jestem członkiem zespołu zarządzających aktywami w iX Asset Management. Jeżeli chcecie śledzić nasze wyniki, no na dole w opisie i w komentarzu jest specjalny link, który prowadzi do strony naszego domu maklerskiego, gdzie są te wyniki w miarę aktualne, plus oczywiście zachęcam do wszelkiej aktywności i obserwacji tych naszych ostatnich materiałów, które odnoszą się właśnie do przyszłości, czego się spodziewamy, na co się nastawiamy na najbliższe dni, tygodnie i końcówkę tego roku, więc zachęcam do tego, żeby zajrzeć na te nasze materiały. Dobra, to teraz pytania i odpowiedzi i przypominam, w tle jest ankieta, czego się spodziewacie dzisiaj na indeksie WIG20 w sesji wzrostowej, spadkowej czy sesji bez zmian. Dobra. Witam Łukasz, witam Tomku. Jedziemy w końcu na skrypto. Mam nadzieję, panie Tomku, niech pan tam pogada z kim trzeba, żeby ten Bitcoin trochę urósł. Czekam na to, Studa. Mam nadzieję, że do tego dojdzie. Witam Łukasz, witam Damianie, witam Robercie. Zastanawiam się, czy złoto będzie pchało srebro do góry, czy srebro będzie pchało złoto do góry. No moim zdaniem wchodzimy po prostu w wyższy etap spekulacji. No i teraz srebro jako jeszcze mniej płynny rynek mocno moim zdaniem będzie teraz, no spekulacja jest na to, żeby wydźwignąć srebro na jeszcze wyższe poziomy. Witam Pani Margareto, witam. Niech Pan tak nie narzeka na tego Bitcoina. Bitcoin w tym cyklu zrobił w 2 lata 500%, a faworyzowanie złota przez Pana zaledwie 100%. Kto jest dłużej na rynku, ten nie żałuje. Jasne, ja, Jan Kuman, jasne. Natomiast przypominam, no, na Bitcoinie to były spektakularne wzrosty o ponad 1000% albo nawet jeszcze więcej, więc na razie hossa jest słaba albo nawet bardzo słaba. Czy miedź nie zrobi RGR-a? Moim zdaniem nie. Czy na WIG20 nie rysuje się podwójny szczyt? Moim zdaniem nie, bo sytuacja temu nie sprzyja.
Ale zobaczymy, zobaczymy. No szanse na podwójny szczyt na WIG20 oceniam na 25%. Witam Nord. Zastanawia mnie, dlaczego miałby rosnąć DAX, skoro ich gospodarka dotknęły sankcje. No ale przypominam, no giełda dyskontuje przyszłość i skoro rośnie, dyskontuje wariant optymistyczny w niemieckiej gospodarce. Wcześniejsze wybory to jest szansa dla Polski. No rozumiem punkty widzenia, natomiast dla giełdy papierów wartościowych to jest generowanie niepewności, stąd też tego typu wydarzenia mogłyby wpłynąć na losy rynku i to w sposób raczej negatywny, a nie pozytywny. Czy wzrosty na giełdach mają uzasadnienie w fundamentach gospodarek? Moim zdaniem tak. Witam Raf. Co z shutdownem w Stanach? Zakończył się RAF dzisiaj w nocy, więc wracamy do normalności, ale dzisiaj danych raczej nie będzie. Dobra, to widzę, że tyle, ostatnie chwile, ostatnie sekundy na oddawanie głosów w naszej ankiecie. Czego się dzisiaj spodziewasz sesji wzrostowej, spadkowej czy bez zmian na indeksie WIG20? Zmiana rządu to nadzieja, że kasa. Okej, dobra, dzięki Robert, dzięki. Rozumiem punkty widzenia. Dobra, to będziemy za chwilę kończyć. Ostatnie naprawdę głosy w naszej ankiecie można teraz oddawać. O, jeszcze kolejne pytanie. Co jest bardziej perspektywiczne, WIG20 czy Nasdaq? Ja bym powiedział, że Panie Tomku, mając na uwadze perspektywę długoterminową, to w 85% czasu trwania giełdy jest hossa na spółkach w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza na technologii, a w Warszawie, a warszawska giełda to jest bardziej giełda cykliczna. Właśnie zależy od tego, czy mamy wzrosty, czy też spadki na eurodolarze, więc teoretycznie bardziej Nasdaq. Natomiast przypominam, że najlepszym barometrem siły albo słabości polskiej gospodarki jest mWIG40, czyli średnie spółki w Warszawie i to na nie warto spoglądać. I to ten indeks, subindeks warszawskiej giełdy najlepiej obrazuje, co się dzieje w polskiej gospodarce, jak rynek dyskontuje, jaką dyskontuje rynek przyszłość. Dobra, to tyle, kończymy ankietę. Według Was, czy dzisiaj będą wzrosty, spadki, czy będzie sesja bez zmian? Okazuje się, że wygrywa opcja wzrostowa 68% społeczności, 26% społeczności na spadki i reszta, czyli 6%, że będzie sesja bez zmian, 103 głosy. Dziękuję za każdy głos. Dobra, to widzimy się i słyszymy w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Około godziny 15 zobaczymy, może się jednak pojawią informacje, że będą dane, no to wtedy rozpocznijmy o 14:20 spotkanie, ale raczej nastawcie się, że zobaczymy się o godzinie 15. To do zobaczenia, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!